Mam na imię Julia, mam 13 lat i mieszkam w Norwegii 7 lat. Mieszkam już dość długo w Norwegii, to ja brakuje mi słów po polsku, nie? To jak ja się na przykład z mamą kłócę albo coś tam szybko powiem, to automatycznie mi się to na norweski zwraca, nie? W Polsce mamy O, E i TT. A w Norwegii mamy łatwiejszy alfabet, to łatwiej mi się pisać i czytać niż w polski, nie?
<laughs> Cześć.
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 Jezu, jaki ten w przedpokoju taki bałagan.
Jest w porządku. Gdzie tata?
Tata zaraz przyjdzie, poszedł samochód odstawić, nie, Filipek?
Nie czuję się Polką ani Norweżką, bo to mi się... No bo ja lubię obydwa kraje i tam w Polsce mam rodzinę, a w Norwegii mam przyjaciół i te różne zawody i wszystko, więc...
No chodź! Opowiesz mi, co robiłaś z Szamilą. Co robiłyście z Szamilą? Po polsku może, co?
Patrzyliśmy ten...
Patrzyłyśmy.
A to jest coś tam.
Hmm?
Różnica. Oglądałyśmy film z Henriette.
Jaki? Z Henriette. A o jaki film żeście oglądały?
Scary Movie. Coś tam.
Hmm?
Scary Movie, coś tam takiego.
A o czym ten film jest?
Komedia jeszcze z tym. Z...
No z kim?
Med sånn der litt gress.
A po polsku?
Straszne.
Straszny film.
Mhm.
Czyli horror.
No.
I mogłyście spać później?
Nie, spałyśmy, ale położyłyśmy się o 3:00.
No.
Dzień dobry.
Ewa Kasprzyk, mama dwójki dzieci, 13-letniej Julii i 8-letniego Filipa. Z zawodu jestem polonistą, w Polsce pracowałam w szkole, rodzina pochodzi z Dolnego Śląska. Początki były trudne, dlatego że nasze dziecko poszło od razu do norweskiej szkoły, nie przechodziło przez ten etap szkoły przejściowej, tylko rzucona została na głęboką wodę, bez znajomości języka, bez <laughs> znajomości w ogóle kultury, bez przyjaciół i w zasadzie w pierwszej klasie była dość samotna. Natomiast no, po trochę, po trochę siedziałyśmy przez pierwszy rok i tłukłyśmy słówka norweskie, bo dostaliśmy podręczniki ze szkoły. Szkoła zresztą bardzo pomogła nam w tym początkowym okresie. Jak chcę coś szybko powiedzieć, no to automatycznie włącza się język norweski. Nie? No, przy czym ja zawsze stopuję. Proszę mi opowiedzieć to po polsku. No to wtedy pyta mnie, a jak będzie po polsku Na przykład takie a takie słowo, nie? No i nieraz się też próbuje, nie? Przychodzi do domu i używa słów, myśląc, że mama nie rozumie. Z tym, że no to w zasadzie takiej zabawy, nie? Że chce zobaczyć, czy mama rozumie, czy mogę sobie pozwolić na więcej, nie? No ale mama rozumie <laughs> najczęściej.
A w domu rozmawiacie po polsku?
Tylko i wyłącznie. Chyba że przychodzą znajomi dzieci, no to wtedy przechodzimy na język norweski, no bo żeby dzieci czuły się komfortowo.
Det er sånn at man bare spiller, så bare det er ikke så vanlig, så bare
Z tym, że nieraz dzieciaki przychodzą do mnie, moje osobiste, i mówią do mnie w języku polskim.
og så bare.
Przechodzą automatycznie z języka jednego do drugiego.
Mam na imię Bogusław, w skrócie Boguś dla przyjaciół. Jestem ojcem Julii i Filipa. No, sam posiadam pierwsze Q, czyli brązowy pas z czarnym pręgiem w stopniu karate. Jest to karate Kyokushinkai. Jest to karate typu full contact, bardzo bezpośrednie. No, trenowałem też bardzo długo, długą przerwę miałem, no i tutaj od nowa jakoś tak zaraziłem córkę tym karate. No i tak do tej pory już trenuję 7 lat córeczka i mam nadzieję, że będzie jeszcze miała lepsze wyniki, takie jak ja. No, największym trofeum Julki jest drugie miejsce na Mistrzostwach Europy w Szwajcarii. To jest ten tutaj puchar. Niestety w finale nie mogła walczyć, bo w półfinale przy walce no została tam skontuzjowana, pęknięte żebro. Także lepsze było zrezygnować z finału, niż mieć problemów przez parę miesięcy ze złamanym żebrem.
A ten tutaj?
Tutaj jest najszybszy knockout, 19 sekund. Drugi wynik przy nokaucie też miała 24 sekundy. I trzeci był zawodnik juniorów, już miał 18 lat, miał 27 sekund. Także no, mogę się szczycić tym szybkim nokautem.
Karate to jest hobby i coś, co ja robię codziennie prawie, nie? Muszę ćwiczyć i trenować, żeby pójść na ten poziom, na którym jestem.